Co ma wspólnego gra i serial The Last of Us z Wielką Brytanią? I tu, i tam grzyb dominuje nad człowiekiem. Witajcie w Wielkiej Brytanii, kraju zbudowanym z przestarzałej pomarańczowej cegły, w której dziury wypełnia się grzybiejącym silikonem. Kraju, w którym zarówno głębokie stany depresyjne, jak i czwarty stopień gangreny leczymy paracetamolem. Kraju, w którym osoby uczulone na paracetamol klasyfikowane są jako grupa wysokiego ryzyka. Nie ma dla nich leku. Kraju, w którym dziury w drogach naprawiamy żółtą farbą. Rysujemy tą farbą kółka wokół dziury, tak aby kierowcy wiedzieli, które kawałki jezdni omijać. Kraju, w którym po to wyszedł z Unii Europejskiej, aby już nigdy więcej nie popełniać i nie odpowiadać zbiorowo za błędy Unii Europejskiej. Droga Unio, czy brakuje ci gazu? Na mnie. A może brakuje ci prądu, bo wiesz, na mnie. W 2035 roku wprowadzacie zakaz sprzedaży aut spalinowych? Pff, co za okropny pomysł! Co za brak odpowiedzialności za zmiany pogodowe na Ziemi. My na przykład, Wyspa Szczęścia, zakaz sprzedaży samochodów na ropę wprowadzamy już w 2030 roku. O 5 lat szybciej niż wy. Czy jako kraj jesteśmy na to gotowi? Zdecydowanie i stanowczo totalnie nie. I dlatego zaledwie w 7 lat zrobimy dokładnie to, co Unia Europejska rozłożyła sobie na 12 lat. Zapamiętajcie tę datę. 2030 rok. To rok, w którym takie słowa jak wolno ssące V6 albo diesel z turbosprężarką dodane zostaną oficjalnie do listy słów obraźliwych. 2030 w Wielkiej Brytanii wyglądał będzie tak. Powiedział do nas, zalałem za dwudziestkę. No więc poszliśmy z tym do HR i napisaliśmy na niego raport. Czy już wszyscy na tej planecie poza nami identyfikują się jako bydlaki? 2030 rok to taki moment, w którym obok każdego sypiącego się brytyjskiego domu z czerwonej cegły stało będzie super nowoczesne auto emitujące podczas jazdy zero dwutlenku węgla. To, że podczas jazdy nie emituje dwutlenku węgla, wcale nie oznacza, że w procesie produkcyjnym nie produkuje go w ilościach hurtowych. Ale przestańcie mi tu rzucać teoriami spiskowymi, wy szury. W 2030 roku pod każdą ceglastą willą stał będzie nowoczesny samochód elektryczny. Nie wierzycie? W Brexit też nie wierzyliście i co? I patrzcie, jakim Brexit okazał się ekonomicznym sukcesem. Na początek sprzedam wam spoiler. Nawet gdyby Wielka Brytania planowała skreślić silniki benzynowe nie 5 lat przed, ale 10 lat po Unii Europejskiej, nawet gdyby pomysł zakończenia sprzedaży turbodiesla dostarczono nie w 2030, a w 2040 roku, to nadal nic zwyczajnie by z tego nie wyszło, bo to jest Wielka Brytania. Wielkie pomysły, brytyjskie wykonanie. Popatrzcie na te krzykliwe osiągnięcia budowlane pamiętające rok 1200.
Popatrzcie na tą nowoczesną architekturę powoli doganiającą czasy, w których wasze babcie uciekały przed śliniącymi się na ich widok dziewięciolatkami. Niespecjalnie zdziwi was fakt, że większość tych futurystycznych domów zasilają równie nowoczesne instalacje elektryczne. Kiedy ja kupiłem ten dom od brytyjskiej starszej pani, to pierwszą osobą, którą do niego wpuściłem, był polski pan elektryk. Dlaczego? Bo niespecjalnie podobał mi się fakt, że zapalając światło w łazience, automatycznie gasiłem światło w korytarzu. Nie do końca podobał mi się fakt, że używając jednocześnie zmywarki, pralki i suszarki, powodowałem śmiertelne ryzyko przepalenia się gniazdek elektrycznych w pokoju u córki. Niespecjalnie podobało mi się też to, że używając dwóch kontaktów jednocześnie w dużym pokoju, jeden z nich automatycznie się samo odcinał. Starszej pani, która mieszkała tu przede mną, ten fakt jakoś totalnie nie przeszkadzał. Zamiast cokolwiek w tym domu zmieniać, starsza pani wolała nauczyć się sekwencji, w jakiej można używać przestarzałych gniazdek. Podobnie jak większość mieszkańców Wielkiej Brytanii, starsza pani wolała nie robić nic, niż zrobić coś. Oh, Thomas, jeśli wstawiasz zmywanie naczyń, to pod żadnym pozorem nie włączaj ogrzewania domu. No przecież to takie proste do zapamiętania. A sponsorem odcinka jest Paysend, aplikacja, dzięki której przesyłanie pieniędzy pomiędzy dwoma krajami odbywa się szybko, tanio i prosto. Jeśli gdzieś tam po drugiej stronie globu ktoś czeka, aż wyślecie mu kilka groszy, to z aplikacją Paysend można zrobić to dosłownie w kilka albo kilkanaście sekund. O Dniu Kobiet słyszeliście? A co z Dniem Mężczyzny? W Polsce Dzień Mężczyzny obchodzimy 10 marca, bo właśnie w tym dniu urodził się Chuck Norris. I to właśnie z okazji Dnia Kobiet oraz Dnia Mężczyzny Paysend odpalił specjalną dwutygodniową promocję. Jeśli pomiędzy 10 a 24 marca dokonacie przelewu do Polski na kwotę powyżej 250 funtów i dodatkowo w trakcie transakcji wpiszecie kod ZMYWAK5, to otrzymacie cashback w wysokości 5 funtów. Osobiście nie przypominam sobie, aby jakikolwiek bank wręczał mi cashback w zamian za wykonanie przelewu. W ogóle każdy przelew bankowy wygląda i zawsze wyglądał tak samo. 10 minut stracone na wpisywaniu konta odbiorcy w standardzie IBAN, wybieraniu terminu przewalutowania, oznaczaniu, kto pokrywa koszty przelewu, a na końcu zaznaczeniu, jak droga będzie cała ta zabawa. Bank oferuje ci kartę do konta? No, brawo bank! Paysend natomiast oferuje dwie karty. Wirtualną przeznaczoną do bezpiecznych zakupów online oraz fizyczną, dzięki której tradycyjnie zapłacicie w sklepie spożywczym, w budce z hot dogami i na poczcie. Zarówno jedną, jak i drugą kartę podepniecie pod dowolne konto walutowe dostępne w aplikacji. Prościej i elastycznie się już po prostu nie da. Jeśli jeszcze nie macie konta założonego na Paysend, to zapraszam do linku w opisie. Przypominam też o kodzie ZMYWAK5 oraz dwutygodniowej promocji, która startuje właśnie teraz. Trzymajcie się mocno, bo mam dla was spoiler numer 2. Wielka Brytania to nie tylko Londyn. Niespodzianka, nie? Wielka Brytania to nie tylko ten nudny zegar na środku miasta i ta przereklamowana karuzela. Wielka Brytania to także nieskończona ilość identycznie wyglądających przedwojennych miasteczek, w których domy dopiero za jakiś czas odkryją wynalazki pokroju wentylacja, włącznik światła w łazience, kran mieszany podający zarówno ciepłą, jak i zimną wodę. No i lepiej, żeby te miasteczka wpadły na te pomysły szybciej niż później, bo pozostało niecałych 7 lat, aby te przedwojenne skanseny zmodernizować do takiego stopnia, aby były w stanie dodatkowo ładować samochody elektryczne. I choć rozwój to fajna rzecz, Patrząc na brytyjskie miasteczka, szybko dojdziecie do wniosku, że one chyba niespecjalnie za nim przepadają. W Bostonie wylądowałem ponad 16 lat temu i przez cały ten okres wybudowano tu jedną stację benzynową, kilka tureckich sklepów spożywczych polskich, a także z sukcesem przeprowadzono bułgarską inwazję, a na koniec zamknęli nam zatrudniać. Lista osiągnięć jak na 16 ostatnich lat wygląda imponująco. Wyraźnie jednak pokazuje, że kolejnych 7, 17 czy 70 lat to zdecydowanie za mało, aby Boston zaczął nagle ładować auta elektryczne równie sprawnie jak dziś zalewa alkoholem polsko-litewskie paszcze. I takich Bostonów jest w Wielkiej Brytanii znacznie więcej. I bardzo możliwe, że wy też w takim mieszkacie. Tylko jeszcze o tym nie wiecie. To coś to jest mój samochód. Mój to trochę dużo powiedziane. Od ponad 2 lat, a więc od momentu zakupu, auto więcej czasu spędza w garażu producenta niż u mnie przed domem. Odkąd go kupiłem, nie pamiętam kwartału, który ten samochód zamknąłby bez żadnej poważnej awarii. Fabrycznej awarii. Nie moja wina. No i podczas jednej z dłuższych napraw tego eksperymentu, piątej bodajże, jako auto zastępcze dostałem z salonu prawie nowy samochód elektryczny. I nie powiem, nawet się ucieszyłem. Brak skrzyni biegów, 200 koni mechanicznych dostępne praktycznie od razu po wciśnięciu pedału gazu, cisza, komfort. Po raz pierwszy z warsztatu naprawczego wyjechałem z bananem na buzi. Mało tego, od razu zaświeciły mi się żarówki beneficiarza. Prąd co prawda kosztuje dzisiaj fortunę, ale nie wszędzie i nie dla każdego. Dobrze usłyszeliście. Nie wszędzie wina Putina dla każdego tyle samo. Szybko przypomniałem sobie na przykład, że u Marioli przed fabryką stoi aż 8 darmowych słupków z prądem do ładowania aut elektrycznych. I nikt poza 3 menadżerami z całej fabryki z tych słupków nie korzysta. 99% produkcyjnej załogi zawsze jeździła i zawsze będzie jeździła wszystkimi tymi Passatami, BMW i Audi. Audimi. Audi. No więc dzięki żyłce beneficiarza żyło mi się z samochodem elektrycznym naprawdę dobrze. W sensie całkiem korzystnie. Codziennie naładowany był do pełna, bo Mariola co noc za darmo podłączała się pod jeden z 8 elektrycznych słupków przed fabryką ogórków. A naładowana do pełna bateria pozwalała realnie przejechać do jakichś 220 mil. Żyć, nie umierać i brać benefit. Natomiast salon samochodowy, który w międzyczasie naprawiał moją białą katastrofę, zaczął dodatkowo czarować mnie następującą wizją. Odkupimy od ciebie za całkiem atrakcyjne pieniądze tą wiecznie psującą się białą przypadłość. A za niewielką dopłatą możesz wziąć sobie tego elektryka na własność. No i nawet mi się taki pomysł spodobał. Po zsumowaniu samych plusów i totalnym zignorowaniu wszystkich minusów, wyszło mi, że taka wymiana ma sens. Ale na pewnym etapie z hipnozy obudziły mnie ostateczne słowa pana sprzedawcy. Pan wie, bo takie auto to jest przyszłość. A my niedługo i tak nie będziemy mieli wyboru i wszyscy będziemy musieli się na takie samochody przesiąść. Nie będziemy, panie Tomku, mieli wyboru.
Nagle przypomniałem sobie, że to jest Wielka Brytania. No dobrze, załóżmy, że nadszedł już 2030 rok i dla naszego dobra nie mamy dłużej wyboru. Jeśli surówka na obiad, to tylko taka z kleszczy. Jeśli mięso, to tylko takie na kartki Trzaskowskiego. A jeśli nowy samochód, to tylko elektryczny. Jeśli nadal ktoś z tych ekozbirów chce kupić sobie diesla albo benzynę, to może ją dostać wyłącznie używaną, wyłącznie na Autotraderze i wyłącznie od Turka zaczynającego wszystkie zdania od słów my friend oraz my boss. Już od końcówki tego roku, czyli 2023, wszystkie większe firmy samochodowe będą powoli wycofywały się z produkcji aut z silnikami spalinowymi. Już w tym roku z linii produkcyjnych powoli zaczną znikać benzynowe auta sportowe. To by było na tyle, drogie Audi R8. No więc producenci aut, żeby za 7 lat nie obudzić się z ręką w nocniku, zaczynają działać już teraz. A jak przez kolejnych 7 lat zmieni się Wielka Brytania? Obserwuję ją dosyć dokładnie od ponad 16 lat, więc z doświadczenia powiem wam, że czeka nas rewolucja za rewolucją. W samym Bostonie przez kolejnych 7 lat dorobimy się na pewno z 10 ładowarek samochodowych, z czego pewnie dwóch przed McDonaldem i czterech przed Tesco. Otworzą nam pewnie kolejny turecki sklep spożywczy polski i to by było na tyle, bo to jest Wielka Brytania. Wielkie pomysły. Brytania z tego wyjdzie. Obejrzałem na YouTubie miliony filmów zatytułowanych Zrobiłem elektrykiem 5000 mil po Wielkiej Brytanii i nie miałem żadnych problemów z dostępem do ładowarek. No, nie miałeś problemu z ładowaniem, ponieważ pozostali uczestnicy ruchu drogowego nie zostali jeszcze zmuszeni do przesiadki na tęczowe silniki. Kiedy wszyscy, tak jak powiedział pan z salonu, zostaniemy do tego zmuszeni, to nagle może okazać się, że do ładowarek samochodowych ustawiają się PRL-owskie kolejki ochotników. Ochotników, którzy po podpięciu się pod hipotetyczne gniazdko spędzą przy takiej ładowarce przynajmniej 30 minut. Dziś na zadupiach Wielkiej Brytanii raczej nikomu to nie przeszkadza. Te wszystkie 3 czy tam 4 ładowarki stojące obok sklepów spożywczych chwilowo wystarczają, aby obsłużyć wszystkich przypadkowych ochotników. Gorzej, kiedy udział procentowy sprzedaży samochodów elektrycznych wzrośnie w Wielkiej Brytanii z 13% do 100%. Być może wówczas ktoś zauważy, że ładowarek samochodowych powinno być dokładnie tyle samo, jeśli nie więcej, niż obecnie mamy dystrybutorów z paliwem. Zgadzam się, pan ze Szkocji na swoim kanale XYZ przejechał swoim EV do Londynu i nie miał żadnych problemów z ładowaniem. Być może dlatego, że pozostałe samochody korzystały w tym czasie z tradycyjnej stacji paliw. Bo póki co w Wielkiej Brytanii brakuje dobrych, szybkich, a przede wszystkim regularnie serwisowanych ładowarek samochodowych. W promieniu 50 mil, 85 km od miejsca, w którym mieszkam, dominują ładowarki o potwornej, przerażającej mocy ładowania 50 kW. No tak, to dla tych z Was, których od liczenia boli głowa. Ładowarka o mocy 50 kW potrzebuje około godziny, aby przeciętny samochód elektryczny naładować od 20 do 80%. Życzę powodzenia wszystkim kierowcom, którzy będą drudzy, trzeci czy czwarci w kolejce do takiej ładowarki. Obyście tego dnia zabrali ze sobą dużo poczucia humoru. Eko poczucia humoru. No ale to jest Wielka Brytania. Oprócz demonicznych ładowarek o mocy 50 kW, Moja okolica pełna jest publicznych demonów o porażającej mocy 7 kW. Powaga! Na przykład te ładowarki u Marioli w pracy, o których wcześniej wspomniałem. Każda z nich ma właśnie taką moc. 7 kW. A przy 7 kW naładowanie przeciętnego elektryka od 20 do 80% potrwa 9 godzin. No ja osobiście mam to gdzieś. I tak wysyłam to dziewczynę do pracy na 12-godzinne zmiany. Godzina ładowania w lewo czy w prawo mi osobiście nie robi żadnej różnicy. Mariola i tak będzie stała na linii i przez 12 godzin pakowała przysmaki mruczka. Gorzej, jeśli to ja musiałbym się naładować szybko. Wówczas o tych 7-kilowatowych cudach techniki musiałbym po prostu zapomnieć. A to właśnie takich ładowarek w promieniu 50 mil mamy najwięcej. Aha, oprócz siódemek i pięćdziesiątek w Wielkiej Brytanii również bardzo łatwo trafić na tak zwaną ładowarkę niespodziankę. Co to jest ładowarka niespodzianka? To taki zasilacz, który przez brak odpowiedniego serwisu albo z powodu rządowego nakazu ograniczania mocy zwyczajnie kurwa nie działa. Jeśli myślicie, że mąka z robala, która według TVN-u smakuje jak piach z cukrem, to chory żart. To być może spodoba wam się dowcip, w którym wasz rząd zmusza was do przesiadki w elektryki, a potem zamiast szybkiego ładowania na stacji wita was napis: ograniczamy narodowe zużycie energii poprzez odcinanie prądu na tej stacji ładującej. No mnie ten dowcip dwukrotnie ubawił po pachy. Jeśli mieszkasz na wyspach, samochód możesz naładować w domu, a na co dzień latasz głównie wokół komina, to infrastruktura ładowarek w tym kraju nie powinna być jakimś większym problemem. Jeśli nie możesz naładować się w domu, bo na przykład mieszkasz w bloku, albo jesteś jedną z tych osób, które latają dalej od tego komina, to infrastruktura ładowarek w tym kraju będzie pierwszym i prawdopodobnie głównym problemem. Jestem w stanie zaakceptować fakt, że elektryki to przyszłość, ale nigdy nie zaakceptuję faktu, że elektryki to przymus oraz tego, że w całej tej zabawie kompletnie pominięto gdzieś mieszkańców bloków. Nie każdy jest brytyjskim emerytem, który ma swój własny dom. Auto ładuje codziennie z szybkiego gniazdka, a samochodem porusza się wyłącznie dla przyjemności. Nigdy nie uwierzę, że w zakazie sprzedaży aut spalinowych chodzi o jakiekolwiek ratowanie planety. Jakim cudem taki procent może cokolwiek zmienić? Znaczy, ludziom wmówisz wszystko, tylko wycofaj ze szkół matematykę, a przynajmniej liczenie obszarów pola i procenty. Natomiast jeśli celem rządów jest pousuwanie z dróg ludzi biednych, to wówczas wymuszanie na naszych populacjach zakupu elektryków zaczyna mieć większy sens. No bo dziś to, jak jeździsz, zależy od samochodu, jaki sobie kupiłeś. W przyszłości to, czy w ogóle wolno będzie ci jeździć, zależało będzie od twojego miesięcznego dochodu. No i chyba coś w tym jest. Rząd Wielkiej Brytanii straszliwie chce wymusić na nas zakup nowych elektryków, mimo że te są kurewsko drogie. No i logicznym jest fakt, że wszystkie dofinansowania rządowe do zakupu tych pojazdów kiedyś były, ale albo już zniknęły, albo w momencie, kiedy oglądacie ten odcinek, właśnie znikają. Aha, i nie powiecie mi, że dopłata rządowa w wysokości 500 funtów do zakupu samochodu wartego 55 tysięcy funtów to jakakolwiek pomoc. Jedyna dobra rzecz to taka, że niektóre modele elektryków potrafią już w pierwszym roku stracić od 25 do nawet 35% rynkowej ceny. Dlaczego? Bo sporo ludzi się jednak tych samochodów pozbywa. Bo nagle zasięg zimą okazał się dużo mniejszy niż pierwotnie się spodziewano. Bo nagle obudził się nasz chciwy rząd i na te wszystkie samochody jednak zostanie nałożony podatek drogowy. Bo nagle okazuje się, że wzięcie takiego auta na firmę nie niesie za sobą tylu plusów, ile pierwotnie miało nieść. Bo koszt przejazdu elektrykiem 100 km nagle zrobił się porównywalny do kosztu przejazdu 100 km autem spalinowym. 20 kWh potrzebne do przejechania 100 km kosztuje w szybkiej ładowarce tyle, ile 7 litrów benzyny kosztuje na chciwej stacji benzynowej. Tylko przy ładowarce koczujesz średnio 40 minut, a przy dystrybutorze z paliwem dwie. Ale nie to jest w tym wszystkim najgorsze. Podobnie jak w przypadku igieł z eliksirami szczęścia, czy pomysłem ścierania owadów na mąkę, jak zawsze zabrakło w tym wszystkim dyskusji. Zabrakło debaty nad obecnymi silnikami spalinowymi, dyskusji nad hybrydami, których de facto Wielka Brytania chce pozbyć się ze sprzedaży w roku 2035. Zabrakło dyskusji nad paliwami alternatywnymi. Zabrakło oczywiście dyskusji nad możliwością łączenia paliw, tak aby mieć najlepsze z obu światów. No i zabrakło tej starej, dobrej ścieżki, w której lepsza technologia ostatecznie sama wypiera gorszą. Zamiast tego dostajemy znany już nam dobrze przymus i tę wyświechtaną narrację, że jeśli jesteś przeciwny elektrykom, jeśli jesteś przeciwny mące koloru brązowego, to ty jesteś jako terrorysta. W ogóle nie myślisz o rybkach w morzu. Nie dbasz o przyszłe pokolenia, ani o powietrze, którym oddycha każdy lewoskrętny przyjaciel świata. Jakoś nie widać planów modernizacyjnych miast, których stare, popalone sznury elektryczne wymieniamy na potężne kable przesyłowe grubości uda twojej teściowej. Możecie się śmiać, ale wyliczono, że jeśli każdy blok z garażem podziemnym ma mieć przynajmniej 30 stanowisk ładujących auta elektryczne, to aby sprostać zapotrzebowaniu energetycznemu, obok takiego bloku postawić należy elektrownię. Znienawidzony przeze mnie sąsiad Paluszek, który wszystko ma szybciej, zmodernizował sobie ostatnio domową skrzynkę elektryczną z jednofazowej na trzyfazową, bo za pół roku chce móc pod swoim domem ładować sobie nowe auto elektryczne z zawrotną mocą 7 kW. A obecna standardowa skrzynka jednofazowa pozwalała mu na ładowanie takiego samochodu z prędkością 1,5 kW na godzinę. Pan z elektrowni powiedział Paluszkowi, że modernizacja skrzynki elektrycznej w domu i instalacja punktu ładującego auto to koszt 1000 funtów. Tylko nie to jest w tym wszystkim najgorsze. Najgorsze to według pana elektryka będzie w momencie, kiedy całe osiedle wpadnie na dokładnie ten sam pomysł co Paluszek. W momencie, kiedy wszyscy w swoich domach przerobią sobie skrzynki z jednofazowych na trzyfazowe, a nocami wszyscy jak jeden zaczną ładować swoje auta. Pobór mocy przez taką dzielnicę wzrośnie kilkudziesięciokrotnie. Zauważalnie do tego stopnia, że według pana elektryka rozwiązania są tak naprawdę trzy. Albo jako Wielka Brytania zmodernizujemy metodę przesyłania energii na niewyobrażalną dotąd skalę. Albo okolice, w której mieszka Paluszek, w przyszłości czekają zwyczajne blackouty. Rozwiązanie drugie według pana elektryka jest Bardzo brytyjskie. Mimo iż 56 domów w okolicy będzie miało możliwość naładowania auta z mocą 7 kW, to lokalna elektrownia, aby uniknąć katastrofy, obniży im przesył do 2, no może 2,5. Tak, żeby oprócz ładowania samochodów ludzie mieli jeszcze w domach jakiś prąd. Natomiast rozwiązanie numer trzecie pochodzi prosto z kraju Klausa Schwaba. No i w zgodzie z tym rozwiązaniem z punktu ładującego w domu nie będzie można korzystać dłużej niż przez 4 godziny dziennie. Przykładowo, jeśli o godzinie 22 elektrownia włącza ci tanią taryfę i ty sobie wtedy myślisz, o kurwa, załaduję tanio samochód, no to nie. O drugiej w nocy wtyczkę trzeba z auta wyjąć albo dostaniesz karę. A nic tak dobrze nie steruje ludźmi jak potężne kary pieniężne i podatki. Rząd mówi nam, że samochody elektryczne są jedynym słusznym rozwiązaniem. Ten sam rząd od ponad roku nie jest w stanie zapewnić odpowiednio wysokich i cenowo atrakcyjnych dostaw prądu. Wodór jest rozwiązaniem, krzyczy nauka. Ale na tym etapie nauczyliśmy się już, że rząd popiera naukę wyłącznie wówczas, kiedy jest w stanie na niej zarobić. Nauczyliśmy się też być wyjątkowo czujnymi, kiedy politycy wprowadzają rozwiązania dla naszego dobra. Przełączenie nas na samochody elektryczne siłą rzeczy spowoduje spadek sprzedaży paliw płynnych. Nie od dziś wiadomo, że ceny jednego litra paliwa w Wielkiej Brytanii w 50% kształtują rządowe podatki. Mniejsza sprzedaż paliw, mniejszy wpływ z podatku. No i gdzie według was rządowe pizdeczki szukać będą utraconych korzyści? W tej sytuacji widzę tylko dwa możliwe scenariusze. Rząd zrezygnuje z utraconego dochodu, ponieważ wszystko dla dobra ludzi i planety. Albo rząd po utracie dochodu ze sprzedaży paliw płynnych boleśnie opodatkuje prąd. No ale bądźmy realistami. Nie optymistami, nie pesymistami, tylko realistami. Myślę, że na rynku motoryzacyjnym jest miejsce nie tylko na samochody spalinowe i elektryczne, ale także na hybrydy oraz na szukanie nowych rozwiązań. Rozwiązań, które totalnie nie spierdolą porządku logistycznego, jaki w tej chwili mamy. A czy rząd stwarza dla nas przestrzeń na szukanie takich rozwiązań? Nie! Od 2030 wyłącznie elektryki, bo inaczej nie uratujemy pogody na tym świecie. Widząc zacofaną infrastrukturę elektryczną tego kraju, widząc, że zaledwie w ciągu 7 lat w tym kraju musi powstać coś więcej niż nowa Asda. Widząc aktualną jakość brytyjskich instalacji elektrycznych, widząc tempo, z jakim Brytole zabierają się do pracy, stawiam tu i teraz tezę. Tak bardzo nie wierzę w przemyślane decyzje tego kraju, że jeśli mimo wszystko w roku 2030 Wielka Brytania wprowadzi zakaz sprzedaży nowych samochodów spalinowych, to tu na wizji Mariola zetnie mi łeb na łyso. Będę jeszcze ładniejszy, taki polski. W roku 2030 nie będzie żadnego oficjalnego zakazu sprzedaży nowych aut spalinowych w Wielkiej Brytanii. W sensie dla moich włosów lepiej, żeby takiego zakazu nie było. A wiecie, jak wołamy na auto elektryczne, które po wyczerpaniu się baterii doładowuje się z generatora prądu zalanego dieslem? Takie auto to weganin, który kiedy nikt nie patrzy, potajemnie podjada mięso.
Hej patroni! Dziękuję za wszystkie przelewy, które dokonaliście zarówno w tym miesiącu, jak i przez ostatnie 2 lata. Ogromnie budujący jest fakt, że kanał nadal jakoś dryfuje na tym YouTubie i że nadal są osoby chętne, aby go wspierać. A czasy mamy obecnie naprawdę ciekawe. Tylko czekać, aż Maja Ostaszewska zacznie płakać, aby zakończyć piekło świerszczy. A najbardziej hojnymi patronami w tym miesiącu byli Łukasz N. Karol, Roof Done Right Ltd, Anna Jakubowicz, Jarosław Góra, Fototapety Druk.pl, Adam Pietura, Grzegorz Włodarczyk, Paweł Gruca, Paweł Kozłowski i Krzysztof Bryja. A specjalnie i tylko dla Was ciekawostka. Zamiast drukować pieniądze, aby zakończyć biedę, rząd powinien zacząć drukować dyplomy, aby zakończyć głupotę. Do następnego!